Blanka Dżugaj, zapraszam na serwis informacyjny w News 24. Jesteśmy gotowi przystąpić do międzynarodowego porozumienia w sprawie gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy, oświadcza Ministerstwo Spraw Zagranicznych Francji. Co dokładnie to oznacza? O tym już teraz z moim i Państwa gościem. A jest nim Zbigniew Stefanik, korespondent polskich mediów we Francji. Dzień dobry, panie redaktorze.
Witam Państwa.
Panie redaktorze, co dokładnie oznacza, jak możemy odczytywać to oświadczenie francuskiego MSZ?
Otóż trwa obecnie proces poszukiwania jakiejś formuły na proces pokojowy pomiędzy Rosją a Ukrainą. Jak wiemy, takiej formuły szukają Chiny, takiej formuły szuka również Francja. Przypomnijmy, że niegdyś, ponad 30 lat temu, istniały takie gwarancje. Otóż w zamian za oddanie swojej broni atomowej, przypomnijmy, że po rozpadku ZSRR Ukraina stała się de facto trzecią potęgą atomową na świecie i wówczas w zamian za rezygnację Kijowa z potencjału nuklearnego o zastosowaniu militarnym, kilka państw, w tym Wielka Brytania, Francja, USA i przypomnijmy również Rosja, miały gwarantować Ukrainie bezpieczeństwo, w tym integralność terytorialną. No teraz z pewnością Rosja takim gwarantem być nie może z oczywistych względów.
Mhm.
Ta formuła została zerwana, więc jest poszukiwana nowa formuła, która miałaby Ukrainie zagwarantować bezpieczeństwo, ponieważ we Francji do kwestii ukraińskiej podchodzi się dość pragmatycznie. Wszystko wskazuje na to, i zresztą o tym mówił zarówno prezydent Francji, jak i jego współpracownicy, iż Ukraina nie przystąpi do Unii Europejskiej w najbliższym czasie, ani do NATO. A więc musi być znaleziona taka formuła, która przejściowo albo trwale, trudno powiedzieć na tym etapie, zagwarantuje Ukrainie bezpieczeństwo już po wojnie. Ponieważ jakkolwiek by nie oceniać działań tego czy innego polityka, tego czy innego przywódcy, no to chyba kwestią oczywistą jest, że każda wojna się kończy procesem pokojowym, to również zakończy się w jakimś momencie procesem pokojowym. Pytanie jednak, jak do niego doprowadzić. Właśnie jednym z tych elementów byłyby gwarancje, do których Francja by się przyłączyła, gwarancje udzielone Kijowowi w sprawie, no właśnie, bezpieczeństwa Ukrainy w przyszłości.
Panie redaktorze, ale czy to pragmatyczne podejście, o którym pan przed chwilą powiedział, to francuskie pragmatyczne podejście może oznaczać, że Paryż będzie próbował doprowadzić do kompromisu niekorzystnego dla Ukrainy?
Znaczy, pytanie, co pani nazywa kompromisem niekorzystnym. Otóż prezydent Francji właściwie nie krył się z takim poglądem, że trudno będzie odzyskać integralność terytorialną Ukrainy. Tak więc jakby tutaj ta integralność terytorialna wraz z Krymem zdaje się być trudna do osiągnięcia, zwłaszcza jeśli spojrzymy na sytuację na froncie.
Mhm.
Otóż no, jednak sytuacja na froncie jest skomplikowana. Niektórzy eksperci mówią wręcz niekorzystna dla Ukrainy, no właśnie ze względu na relacje sił. Czy też no, z jednej strony mamy Rosję, która może zmobilizować 3 razy więcej żołnierzy od Ukrainy, jak również dostawy, tutaj głównie chodzi o amunicję, które faktycznie są wysyłane z Zachodu, nie są wystarczające, aby prowadzić jakieś działania na większą skalę, przynajmniej na tym etapie. A więc strategia Francji wygląda następująco. Ukraina przeprowadzi jakąś formę ofensywy, odwojuje jakąś część swojego terytorium i w sytuacji możliwie jak najbardziej dogodnej dla Ukrainy rozpoczną się negocjacje, które będą miały doprowadzić do zakończenia tego konfliktu. Przypomnijmy, iż tak jakiś czas temu funkcjonowała taka, no powiedzmy sobie, plotka, na podstawie której Joe Biden, prezydent USA, miał również dać Ukrainie do końca tego roku, aby odwojować, mówiąc kolokwialnie, tyle, ile będą w stanie odwojować, a przyszły rok właśnie miałby już być tym okresem, gdzie będzie trwał jakiś proces pokojowy. Zresztą jako analitycy wiemy przecież dokładnie, że kiedy trwa konflikt, jakikolwiek konflikt, nie tylko ten, mówię o każdym konflikcie, to przecież przez cały okres trwania konfliktu są prowadzone zakulisowe negocjacje. Takim przykładem była druga wojna światowa, gdzie już w roku 1943 prowadzono przecież takie negocjacje pomiędzy częścią przemysłowców niemieckich a przedstawicielami OSS, późniejszego CIA. Negocjacje, które dotyczyły no właśnie transferu pewnych aktywów Niemiec do USA po zakończeniu wojny, czy też nawet przed zakończeniem II wojny światowej. No, takie negocjacje więc trwają z pewnością. Tyle, że my o nich nie jesteśmy informowani, nie będziemy o nich poinformowani, ale gdzieś są grupy ludzi, które pracują nad różnymi formułami procesu pokojowego. Wiemy, że taką formułą pracuje również Watykan, papież i jego współpracownicy. Nad taką formułą właściwie pracują wszyscy duży gracze biorący udział w tej konfrontacji, ponieważ musimy mieć na uwadze, iż konflikt w Ukrainie nie jest jedynym elementem konfrontacji Zachodu z Rosją. Ta konfrontacja ona toczy się na wielu płaszczyznach, ona toczy się również w Afryce. Afryka jest istotnym dla nas kontynentem, ponieważ to właśnie w Afryce zachodnia Europa miała pozyskiwać alternatywne surowce wobec rosyjskich. Jeśli Rosja będzie w stanie przejąć państwa afrykańskie dostawcę surowców, to wówczas my, Europejczycy, będziemy mieli następujący wybór: albo kupować surowce z Rosji, albo kupować surowce afrykańskie na warunkach rosyjskich. Tak więc pamiętajmy, że ta konfrontacja pomiędzy Rosją a Zachodem toczy się w różnych częściach świata. Taki przykład, być może mniej znany w Polsce, to przykład bardzo napiętych, coraz bardziej napiętych relacji pomiędzy Marokiem a Algierią. Otóż Rosja ma tak naprawdę w swoich rękach zapalnik do tego konfliktu, który na razie jest konfliktem politycznym, ale może doprowadzić do konfliktu zbrojnego. To wpłynie w sposób niezwykle negatywny, destrukcyjny na nas, ponieważ wówczas będzie bardzo skomplikowane dostawanie surowców z Algierii, które płyną, jak wiemy, przez Marok, przez Hiszpanię. Tak więc pamiętajmy, że ten konflikt toczy się na wielu płaszczyznach i tutaj trwają negocjacje, które dotyczą różnych elementów. Tak więc z pewnością Ukraina jest istotnym z punktu widzenia Polski, najistotniejszym, ale nie tylko jedynym elementem tego konfliktu. Jaka formuła będzie zastosowana? Ja osobiście zakładam, że taką formułą, której możemy się spodziewać w najbliższym czasie, to nie proces pokojowy jako taki, który zakończy konflikt, tylko jakieś zawieszenie broni, które ten konflikt zamrozi, ponieważ wszystko wskazuje na to, że właśnie Rosja dąży do zamrożenia tego konfliktu. Dlaczego? Ponieważ zamrożenie konfliktu, czyli de facto spowodowanie sytuacji, kontekstu, w którym to Ukraina nie będzie miała jasno ustabilizowane swojej granicy, to właściwie uniemożliwia Kijowowi akcesję do NATO i do Unii Europejskiej. Właśnie o to chodzi Rosji. Tak więc można założyć, że Rosja nie będzie dążyła do trwałego pokoju, tylko raczej do zamrożenia konfliktu. Ale nawet takie zamrożenie konfliktu musi odbyć się, jak wiemy, na odpowiednich warunkach. Jak spojrzymy na przykład koreański, prawda? No tutaj to zamrożenie konfliktu już trwa kilkadziesiąt lat. Jak będzie z Ukrainą, tego nie wiemy. Jednakże na razie zdaje się, iż z jednej strony szuka się jakiejś formuły na zakończenie czy też zawieszenie tego konfliktu. W wersji optymalnej zakończenie, w wersji takiej bardziej pragmatycznej, realistycznej zamrożenie. Z drugiej strony Ukraina dostaje przecież nadal dość duże wsparcie. Przypomnijmy, że żadne państwo po II wojnie światowej nie dostało tak ogromnego wsparcia ze strony Zachodu, jakie dostała Ukraina. Przypomnijmy również, my Polacy, że 103 lata temu również Polska prowadziła wojnę z Rosją bolszewicką. Przypomnijmy również, ile było warte wówczas wsparcie Zachodu, wsparcie militarne. Otóż jego wartość finansowa wynosiła wartość jednego dnia prowadzenia I wojny światowej. Tak więc to wsparcie wówczas dla Polski walczącej z Rosją bolszewicką, nie tylko, przypomnijmy, nie tylko, pani redaktor, o swoją suwerenność, ale również o suwerenność Europy, ponieważ Polska jako taka dla bolszewików była tylko środkiem do celu. Przecież Lenin mówił otwarcie, że zamierza dojść do Berlina i Paryża po trupie Białej Polski. A więc wówczas Polska walczyła z Rosją bolszewicką nie tylko o swoje bezpieczeństwo, a wsparcie Europy, Zachodu było, powiedzmy sobie, minimalne, przypomnę, równowarte jednego dnia prowadzenia przez Francję I wojny światowej. A więc obecnie to wsparcie dla Ukrainy jest kilka tysięcy razy większe, jednakże ono również ma swoje ograniczenie, ponieważ przypomnijmy, jakie zostały postawione granice przez prezydenta Francji. Prezydent Francji mówi właściwie przez cały czas, powtarza jakby tą samą tezę, wspieramy Ukrainę, ale nie jesteśmy częścią tej wojny, czyli my jako Francja nie bierzemy czynnego udziału w tej wojnie.
A więc gdzie jest ta granica pomiędzy udzielaniem wsparcia państwu, które się broni przed agresją, a wejściem de facto no jako uczestnik tej wojny. Tak więc ta granica z pewnością jest cienka. Francja robi wiele, aby jej nie przekroczyć. Ale przypomnijmy, Francja jest jednym z największych dostawców broni do Ukrainy. A Francja dostarcza najnowocześniejsze obecnie na świecie działo Cezar do Ukrainy, jak również jedne z najlepszych na świecie systemów antyrakietowych Krotal, który służy obronie nieba ukraińskiego. Francja dostarcza również czołgi AMX-10RC i pojazdy opancerzone AMX-30. Również dostawy amunicji, które Francja produkuje dla Ukrainy wraz z Australią i dostarcza. Mówi się również o dostawie być może w przyszłości samolotów Mirage 2000. Na tym etapie wiemy, iż piloci ukraińscy są szkoleni na tych maszynach również we Francji. Wreszcie francuskie wojsko szkoli żołnierzy ukraińskich. 1000 żołnierzy ukraińskich jest obecnie szkolonych we Francji, a 4000 żołnierzy jest szkolone w Polsce, panie redaktor, w Polsce przez francuskie siły zbrojne. Tak więc jednak ten wysiłek francuski, również militarny, warty około 14 miliardów euro na ten moment, jest niebagatelny, ponieważ jest to sprzęt nowoczesny, jest to sprzęt sprawdzony. Przypomnijmy, działo Cezar jest obecnie uznawane za najlepszym działem mobilnym na świecie. Jednakże Francja jednocześnie, o ile udziela jednoznacznie, tu trzeba mieć tą świadomość, pomimo wszelkich krytyk, Francja jednoznacznie stoi po stronie Kijowa i Ukrainy, jednoznacznie, tutaj nie ma absolutnie żadnych wątpliwości.
Mhm. A
Jednak warto również mieć na uwadze tą strategię, która właśnie mówi, z jednej strony wspieramy Ukrainę jednoznacznie, z drugiej strony zrobimy wszystko, żeby nie doszło do wojny bezpośredniej pomiędzy Francją a Rosją, tym Rosją a NATO.
właśnie, a propos NATO. The Wall Street Journal napisał w tym tygodniu, że możliwe jest, w kwestii tego porozumienia dotyczącego bezpieczeństwa, że możliwe jest porozumienie wzorowane na modelu izraelskim, które zapewniłoby Ukrainie bezpieczeństwo w trakcie jej starań o wejście do NATO. Jakie może być stanowisko Francji w tej kwestii?
Cóż, na tym etapie dla Francji jest to temat dość odległy, ponieważ Francja również myśli o czymś, co jest krytykowane w Polsce, a co dla Francji jest bardzo istotne, czyli architektura bezpieczeństwa w Europie.
Mhm.
Francja dąży do tego, ażeby nie stworzyć trwałego kontekstu geopolitycznego, który będzie powodował trwałe napięcia pomiędzy Rosją a państwami Zachodu w Europie, ponieważ jak wiemy, Francja ma doświadczenia i to bardzo ważne, aby mieć tego świadomość, z traktatu wersalskiego. Przypomnijmy, 1918 rok, 11 listopad, kończy się pierwsza wojna światowa, rozpoczynają się negocjacje paryskie, które doprowadzają w efekcie do traktatu wersalskiego, który jest no niezwykle drastyczny dla Niemiec.
Mhm.
Nakłada na Niemcy bardzo, no, bardzo ciężkie tak naprawdę kary finansowe i nie tylko. W opinii wielu historyków, ja się do nich przyłączam, ten traktat wersalski posłużył do tego, aby w Niemczech doszło do stworzenia nazizmu, ponieważ Niemcy mieli poczucie upokorzenia, krzywdy i tak dalej.
Mhm.
Znamy te wydarzenia. Zdaje się, że nie mamy takiego czasu, żeby jakby o tym mówić, ale na pewno widzowie wiedzą, o co chodzi. Natomiast Francja ma te doświadczenia i nie chce doprowadzić do podobnej sytuacji z Rosją, aby w sytuacji, gdzie upokorzymy Rosję, doprowadzimy faktycznie do jej upokorzenia, do jej dużej klęski, nałożymy na nią zbyt daleko idące kary i ciężar, no nie tylko finansowy, to może doprowadzić do niekorzystnych wydarzeń w samej Rosji, czyli dojście do władzy grup bardziej skrajnych, bardziej radykalnych, którzy odtworzą tak naprawdę potęgę rosyjską i wówczas zaatakują ze zdwojoną siłą.
Mhm.
Tak więc tutaj warto myśleć doświadczenia Traktatu Wersalskiego. Francja właśnie o tym mówi, a więc jak z jednej strony sprawić, że Ukraina będzie miała poczucie bezpieczeństwa. Przypomnijmy, to też również bardzo ważna informacja. Kiedy czytamy, nie wiem, czy pani redaktor miała okazję, ja miałem okazję czytać pamiętniki osób, które brały udział w tak zwanym procesie ryskim, czyli ci, którzy negocjowali z bolszewikami traktat pokojowy, oni mieli pełną świadomość, pani redaktor, że negocjują tak naprawdę pokój na 20 lat. Wiadomo było bowiem, że związek, wówczas Rosja bolszewicka, później Związek Radziecki, prędzej czy później naruszy ten traktat i zaatakuje Polskę ze zdwojoną siłą.
Mhm.
Tak więc wówczas była ta świadomość, ale jakby ten traktat był negocjowany w odpowiednich warunkach i jakby ci ludzie nie mieli innych opcji, mieli innego wyboru, przy jakby już mówiłem minimalnym wsparciu Zachodu. Tutaj Ukraina będzie potrzebowała trwałych gwarancji. Nie chodzi bowiem o to, żeby wynegocjować jakiś pokój na chwilę. Chodzi o to, żeby stworzyć jakiś model, jakiś system, który doprowadzi do utworzenia trwałego bezpieczeństwa w Europie, czyli jakiejś nowej architektury bezpieczeństwa w Europie, ponieważ jak wiemy, Rosja ma swoje żądania i te żądania z pewnością będzie próbowała w jakiś sposób wdrożyć w życie. Jeśli Rosja przegra wojnę w Ukrainie, być może, mówiąc kolokwialnie, ustąpi na czas jakiś, ale to będzie tylko czas jakiś. Tak więc jak sprawić, aby nie tylko zakończyć ten konflikt, nie tylko go zamrozić, ale sprawić, że nie dojdzie do nowego konfliktu, być może jeszcze trwalszego za 10, 15, 20 lat. To są wszystko bardzo trudne zagadnienia, ale pamiętajmy, bo jest to bardzo istotne, że te procesy pokojowe, one będą toczyły się w kontekście, gdzie trwa konfrontacja z Rosją w innych regionach świata. To jest Afryka, to są Bałkany. Te wszystkie regiony świata są pod dużą presją rosyjską. Dzisiaj Rosja, jeśli zechce, jest w stanie doprowadzić do kolejnej wojny domowej w Bośni.
Mhm.
Dzisiaj Rosja, jeśli zechce, jest w stanie doprowadzić do kolejnej wojny w Kosowie, czy też pomiędzy Serbią a Kosowem. Dzisiaj Rosja, jeśli zechce, może doprowadzić do wojny pomiędzy Algierią a Marokiem. Rosja na swoje żądanie doprowadziła do wojny domowej w Sudanie. Tak więc Rosja ma konkretne instrumenty oddziaływania na świecie, nie tylko w Europie. I to wszystko musi być brane pod uwagę, ponieważ w świecie, który jest globalną wioską, to co dzieje się w Sudanie, to co dzieje się w Algierii, w Maroku, w Kosowie, w Serbii, w Bośni, to wszystko wpływa na nas, na naszą codzienność. To wpływa na cenę chleba, to wpływa na wysokość inflacji, to wpływa na cenę, którą płacimy za surowce, to wpływa właściwie na wartość naszej waluty, ponieważ my jesteśmy częścią integralnego systemu walutowego, gospodarczego i tak dalej. Tak więc pamiętajmy, że nie tylko Ukraina, ale wszystko, co dzieje się na świecie, wpływa bezpośrednio na nas, na naszą codzienność. To nie jest tak, że coś dzieje się, załóżmy, w Afryce, nas to nie interesuje, bo to nie jest nasza sprawa. Nie. To wszystko wpływa na naszą codzienność i jak również to wpływa na naszą codzienność, to musimy też brać pod uwagę te wszystkie wydarzenia i te wszystkie możliwości oddziaływania Rosji na nas w negocjacjach dotyczących Ukrainy. Właśnie Francja, mając to nieco perspektywę szerszą, czyli jako państwo, które prowadzi politykę afrykańską, które prowadzi politykę bałkańską, czyli Francja, która no, pozostaje jednak, pomimo tego, że traci na swojej potędze, pozostaje jednak globalnym graczem, musi uwzględniać te wszystkie elementy tak, aby wypracować formułę, która doprowadzi faktycznie do bezpieczeństwa w Europie, ale nie na 5, 10 czy 15 lat, ale najlepiej na zawsze, tak?
I będziemy ten proces obserwować. Bardzo dziękuję. Zbigniew Stefanik, korespondent polskich mediów we Francji, był gościem News24. Bardzo panu dziękuję, panie redaktorze.
Dziękuję bardzo.
I w ten sposób kończymy ten serwis informacyjny, ale zostańcie państwo z News24. Za chwilę kolejne wiadomości.